Światowa Federacja Luterańska to wspólnota kościołów luterańskich, która zrzesza sto czterdzieści osiem kościołów tej tradycji z dziewięćdziesięciu dziewięciu krajów. Należy do niej ponad siedemdziesiąt pięć i pół miliona chrześcijan. Światowa Federacja Luterańska powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Jednym z podstawowych powodów jej powstania była potrzeba koordynacji pomocy migrantom i uchodźcom po drugiej wojnie światowej w Europie, jakie chciały udzielić kościoły ze Skandynawii i U S A i potrzebowały organizacji, która to będzie umożliwiała. Z czasem z tego stowarzyszenia kościołów zawiązanego z powodów czysto praktycznych, yy, zaczęła dojrzewać myśl, że jest ono czymś więcej. Jest ono teologiczną wspólnotą kościołów, w której te kościoły wzajemnie siebie uznają i wprowadzają między sobą wspólnotę ołtarza i ambony, to znaczy wzajemnie uznają swoje kazanie, wzajemnie uznają swoje sakramenty, dlatego że mają wspólne podstawy doktrynalne, do których oprócz Biblii i starokościelnych wyznań wiary należy mały katechizm i wyznania augsburskie. Dzisiaj Światowa Federacja Luterańska zajmuje się po pierwsze pracą teologiczną i dbaniem o tożsamość kościołów, które do niej należą, po drugie wspiera ich w ich misji i świadectwie dla świata i po trzecie zajmuje się pracą diakonijną w bardzo szerokim rozumieniu tego słowa, bo wchodzi w to praca charytatywna, reakcja, reakcja na kryzysy humanitarne, wchodzi w to też tak zwane rzecznictwo, a więc opowiadanie się w debacie publicznej za prawami człowieka, za obroną godności ludzkiej, za sprawami na przykład sprawiedliwości klimatycznej. Polski Kościół Ewangelicko-Augsburski należy do Światowej Federacji Luterańskiej od jej początków. Kiedy szukamy śladów działalności Federacji w Polsce, to można wskazać na przykład pomoc przy odbudowie Kościoła Świętej Trójcy w Warszawie, a także polskie tłumaczenia jej dorobku teologicznego, spośród których najważniejsze są dokumenty dialogu ekumenicznego, bo to także jedno z zadań Federacji, prowadzi w imieniu Luteran dialog ekumeniczny, a także dokumenty studyjne dotyczące takich tematów jak Kościół, urząd kościelny czy konfirmacja.